W ostatniej chwili, pięć lat wcześniej, byli bardzo, bardzo źli ludzie, którzy co prawda poszli do więzienia, ale ostatnio nam uciekli i nie wiemy niestety, co się z nimi stało. A potem osoba, która po nich przejęła dom, ten dom został spalony. Poszukiwani to starsi ludzie, którzy mają może i niecałe osiemdziesiąt lat, ale bardzo, bardzo są starzy, no i porywają nawet dzieci. Już jednego właśnie w tym domu chcieli porwać, ale na szczęście się im nie udało. No a teraz znowu wrócili i mamy podejrzenia, że to właśnie oni mogli spalić swój własny dom. A dlaczego? Tego nikt nie wie.
O nie, co? Jak to? Oni wrócili? O nie, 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 o nie, nie, nie. Muszę Kubowiczanów u- oświadomić, muszę Kubowiczanów oświadomić. Błagam, oby ich tylko teraz jeszcze nie porwali, bo jak ich porwali, to już jest problem, to już jest problem, naprawdę, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Wow, ale duża ta wieża. Nie wiem, może w wieżowcu Kubowiczanów będą. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. W- Wieżowiec Kubowiczanów jest bardzo i to bardzo ogromny, ale wydaje mi się, że tak łatwo by tutaj nie zostali porwani, a, albo oni nawet by tutaj nie spędzali czasu, bo w sumie po co? Może be- będą jeszcze u Amelki, albo Amelka jeszcze będzie, błagam, żeby ona chociaż była. Proszę, proszę, Amelka, halo, jesteś gdzieś tu? Halo, jesteś? O, o, zaraz, zaraz. Drzwi są otwarte? Zaraz, zaraz. Amelka? Amelka, halo, jesteś tu może? O nie, w studiu gamingowym cię nie ma. Tutaj też nie ma, tutaj też nie ma, a na dole w kuchni Amelka, halo! Nie ukrywaj się, nie masz tu jakiejś bazy? Nie, nie. Ale zaraz, zaraz. Coś tam znowu mówią w telewizji, ale u niej. Dobra, pooglądam. No dobra, teraz jakaś inna babka mówi.
Halo, dzień dobry, dzień dobry. Chciałam oświadomić, że ci starsi małżeństwo, którzy właśnie ukradli tego dzieciaka i, i, i tej pani mąż się poddał. Dokładnie tak. Po, nie poszedł już do więzienia, bo i tak mieli iść, no ale on się wyjątkowo poddał i opowiedział nam to. Podobno on nie chciał uciekać z więzienia, po prostu Jego żona podobno się zmieniła w jakiegoś strasznego potwora i że ten potwór kazał mu uciekać. Nie chce nam się w to wierzyć, ale jest jeden minus. Co jeżeli to faktycznie prawda? Tego nikt nie wie. Miejmy nadzieję, że to jest nieprawda.
O kurde, ja temu starszemu panu wierzę. Ja już wiele, wiele potworów widziałem. Ja już wiele potworów widziałem. Ja już wiele potworów widziałem. Naprawdę, ja się nie dziwię. W sumie po co mój udawany dziadek by chciał już uciekać z więzienia? Ona mu kazała, no w sumie mogłaby mu coś zrobić złego. Nie wiem, nie wiem. Ja się boję, ja się boję. Dobra, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Co jeżeli ona faktycznie jak jest jakaś opętana czy coś, to ona właśnie dlatego porwała Kubowiczanów? O nie. Dobra, jeszcze jest nadzieja, ale trochę się boję, że będzie Antek. I się boję, że ta babcia może tam być, ona. Ale nie wiem, ja, jak ja się boję. Ja cię, jak ona mi coś zrobi, to ja naprawdę nie wiem. Dobra, nie wiem. Tutaj jej nie ma i tutaj w ogóle, a w ogóle jej nie ma. Dobra, chodźmy tutaj. To jest ostatnie, co wydaje mi się, że ktoś może tu być. Dobra, wchodzę. I na razie nikogo nie ma. Jest na razie bezpiecznie. Nie, no na sto procent nikogo nie będzie. Ach, dobra, oby tu nikogo nie było. Okej. Nie, nie ma tutaj nikogo. Jest tu bardzo i to bardzo czysto. Aaaa!
Chyba dostał zawału. No i bardzo mu tak dobrze za to, że nam tak zrobił.